gdzie miała miejsce Konfederacja Warszawska w tysiąc pięćset siedemdziesiątym piątym roku, akt prawny właśnie na temat tolerancji religijnej. Ale religia może być narzędziem walki politycznej. Otóż taka postać znana bardzo dzisiaj, patron UNESCO, edukacji, światłości, postępu, Comenius albo Komenski, który uciekając od prześladowań religijnych trafił do Polski. Bracia czescy w Lesznie. Otóż on był jednym z pierwszych projektodawców rozbiorów Polski. I on spiskował z królem szwedzkim, żeby Polskę napaść i rozebrać. No to ja dziękuję bardzo. Rozumiecie Państwo, tu jest ten punkt. To nie jest, to nie chodzi o sumienie, to chodzi o to, że my mamy prawo, żeby bronić swojej tożsamości religijnej i bronić niepodległości ojczyzny. Prawo i obowiązek. I jak czytamy właśnie trylogię Sienkiewicza, to widzimy, jak mocno, jak mocno innowiercy, innowiercy spiskowali przeciwko państwu polskiemu. I stąd wzięło się, wzięła się awersja, niechęć do innowierców, czyli przede wszystkim wtedy do protestantów, ale nie tylko, na tle nie walki o sumienie, tylko walki o Boga i walki o Polskę. I to musimy widzieć. I właśnie widział to bardzo dokładnie, bardzo dokładnie Piotr Skarga. Są drudzy zdrajcy ojczyzny Rzeczypospolitej, co mówią, co mnie po królestwie i Rzeczypospolitej, kiedy się ja mam źle, a tego nie mam, czego pragnę. To złodziejskie serce, które ze szkodą drugich chce być bogate. Rób sobie niestatku, a Pana Boga proś o potrzeby swe, a przestaj na swym stanie, a nie bądź utratnikiem i próżnującym, a dla siebie jednego tysiąc tysięcy ludzi braciej swojej nie gub. Dla siebie jednego tysiąc tysięcy ludzi braciej swojej nie gub. Boże, abych się takich jako monstrów jakich mało najdowało, którzy sroższej niżli bestyje nieludzkości i krwie rozlania pełni są. Niesamowite. Tych, którzy zdradzają Polskę, którzy mają pretensje, że czegoś im nie dostaje, w związku z tym nie walcząc o Polskę, powodują, że cała Polska tonie. Są srożsi, gorsi niż bestie. Niesamowite, jakie mocne słowa.
I wreszcie ten, chociaż Państwo znacie, ale ten śliczny fragment porównujący ojczyznę do okrętu. A gdy swymi skrzynkami i majętnością, którą ma w okręcie, pogardzi, a z innymi się do obrony okrętu uda, swego wszystkiego zapomniawszy, dopiero swe wszystko pozyskał i sam zdrowie swoje zachował. Ten najmilszy okręt ojczyzny naszej wszystkich nas niesie. Wszystko w nim mamy, co mamy. Gdy się z okrętem źle dzieje, gdy dziur jego nie zatykamy, gdy wody z niego nie wylewamy, gdy się o zatrzymanie jego nie staramy, gdy dla bezpieczności jego wszystkim, co w domu jest, nie pogardzamy, zatonie i z nim my sami poginiemy. W tym okręcie macie syny, dzieci, żony, imienia, skarby, wszystko, w czym się kochacie. W tym tak wiele dusz jest, ile ich to królestwo i państwa przyłączone mają. Śliczne, śliczne to jest takie porównanie, z taką mocą, takim językiem, jak to idzie, narasta napięcie i jest rozwiązanie. A co na to nieprzyjaciel? Nastąpi postronny nieprzyjaciel, jąwszy się za waszą niezgodę i mówić będzie: rozdzieliło się serce ich, teraz poginą. A musimy ciągle widzieć króla, senatorów, biskupów, prymasa, możnowładców, potęga, Wielka Rzeczpospolita, myk i carów ściągnęli do Warszawy. A on mówi, poginiecie. I nieprzyjaciel się cieszy, boście się skłócili, bo zaczęliście myśleć tylko o sobie. I czasu tak dobrego do waszego złego, a na swoje tyraństwo pogodnego nie omieszka. Czeka na to ten, co wam źle życzy i będzie mówił: Euge, Euge, brawo, teraz je pożerajmy, teraz pośliznęła się noga ich. Odjąć się nam nie mogą. Już nam nie uciekną. Skłócili się, a my ich pożremy. No i teraz właśnie to proroctwo Skargi. Wstrząsające. Znaczy, ilekroć to czytam i myślę, to aż ciar- ciarki przechodzą. Bo znowu musimy widzieć przed oczami wyobraźni obraz Jana Matejki, kazanie Skargi.
I ta niezgoda przywiedzie na was niewolę, w której wolności wasze utoną i w śmiech się obrócą. I będzie, jako mówi prorok, sługa równo z Panem, niewolnica równa z panią swoją, i kapłan z ludem, i bogaty z ubogim, i ten, co kupił mienie, równy z tym, co przedał. Bo wszyscy z domem i zdrowiem swoim nieprzyjacielskiej ręce stękać będą, poddani tym, którzy ich nienawidzą. Czyli wszyscy będą dziadami. Jak mówi, że będzie równa służąca z panią swoją, to nie, że służąca stanie się panią, tylko że pani stanie się służącą, a obie będą niewolnicami. Hmm? I teraz ziemie i księstwa wielkie, które się z koroną zjednoczyły, w jedno ciało zrosły, odpadną i rozerwać się dla waszej niezgody muszą. To przeczytajmy tę ziemię Polski, Rzeczypospolitej. Inflanty, Kresy wschodnie od Dniestru po Dniepr. Ja byłem z ojcem profesorem Prącem, już świętej pamięci, ale w dziewięćdziesiątym chyba szóstym czy siódmym roku byliśmy w Gródku Podolskim, w Gródku Podolskim na takiej konferencji, a Gródek Podolski był za Zbruczem. Na Zbruczu była granica przedwojenna Polski. Ale tam było seminarium i z Gródka pojechaliśmy do Chocimia, do Okopów Świętej Trójcy, do Kamieńca Podolskiego. To tam dopiero był Dniestr. A myśmy jechali, przekraczając obecną granicę Polski, jechali, jechali. I dopiero tam był Dniestr. A gdzie Dniepr? A to wszystko były tereny Rzeczypospolitej. Tysiące, dziesiątki tysięcy dworów, dworków, pałaców, klasztorów, kolegiów. Ślad nie został. Gruzy, ruina albo nic. Mamy tę ziemię Polski i teraz musimy sobie właśnie uświadomić, że to wszystko po kolei przychodziły rozbiory, pierwszy, drugi, trzeci i zostało rozebrane. A Polacy zamienieni wszyscy w niewolników. Bez praw. Gorzej.
Jednych zabijano, innych więziono, innych wysyłano na Syberię i tam albo ginęli, albo właśnie. Jest taki wstrząsający moment, kiedy Piotr Skarga mówi: i w obcy się naród, który was nienawidzi, przemienicie. Mało kto zwraca uwagę na ten fragment. Czyli to, co najstraszniejsze może człowieka spotkać, kiedy nie tylko straci narodowość, ale się wnarodowi w swoich odwiecznych wrogów. Tak. I to są, to są te tragiczne dzieje Polski, kiedy spotykamy pochodzenia Polaków, którzy bardziej nienawidzą Polski od wrogów. I tak się stało z Polakami. Niektórymi właśnie. Na przykład w czasie Powstania Warszawskiego jednym z najważniejszych dowódców po stronie Niemców był Bach Żeleński, z pochodzenia Polak. A ile nazwisk przeczytamy w polskich, wśród rosyjskich czy sowieckich oprawców? To wszystko potomkowie mogli być powstańców styczniowego albo listopadowego. I w obcy się naród, który was nienawidzi, przemienicie. I teraz my musimy w związku z tym zadać sobie pytanie. Czyli co? Czyli co? No, przede wszystkim żyjemy. Żyjemy. To, co mówił Skarga, miało miejsce. Ale jeżeli o tym mówił, to mówił o zagrożeniu. Nie mówił, że to jest fatum, że tak musi być. Że tak będzie, jeżeli. I tu wymieniał. Jeżeli będzie niezgoda, jeżeli odejdą od Kościoła, jeżeli nie będą kochać ojczyzny, to tak będzie. I tak w jakiejś mierze było, ponieważ byli ci, którzy odeszli od Kościoła, przestali kochać ojczyznę, stracili wiarę. Ale byli też tacy, którzy zostali. I dzięki nim właśnie Polska, polskość przetrwała. I to jest nasz wielki skarb i wielki cud, że myśmy przetrwali, proszę Państwa, tyle nieszczęść zorganizowanych w skali globalnej przeciwko nam.
Przecież gdzie jest naród na świecie, który by tak szkalowano jak nas? Gdzie oficjalnie, bo przecież trzeba popatrzeć też na to od strony poważnej, oficjalnej, gdzie są głowy państwa, które mówią, że to myśmy byli odpowiedzialni za obozy koncentracyjne, gdzie mordowano na niespotykaną skalę ludzi. Do czego to doszło? Czy oni sobie w ogóle zdają sprawę z tego, co oznacza rzucenie takiego kłamstwa i takiej potwarzy? Proszę zwrócić uwagę. No to jest, to jest coś niesłychanego, ale to jest właśnie dowodem, to nie ten człowiek, jemu tam pisze, on czyta. On nie ma czasu na to, żeby rozumieć, co czyta. Ale chodzi co, o co innego, że to jest wpisane właśnie w cały ten system i w całą tę serię antypolską, jaka się ciągnie od wieków. Bo na pewno w takich tekstach brał udział też ktoś związany z Polską. To nie tak, że napisał mu Austriak. Więc na to Państwa uczulam. My wtedy się tak naprawdę podniesiemy jako Polacy, gdziekolwiek byśmy nie byli, kiedy będziemy patrzeć na nas jako na przedstawicieli pokoleń, narodu, który ma ponad tysiąc lat i który ma istnieć i ma do spełnienia pewną misję. My mamy istnieć. A będziemy istnieć wtedy, kiedy zachowamy wierność Bogu i Ojczyźnie. Dziękuję bardzo.